Hejka, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj jest piątek, przepraszam, dzisiaj jest czwartek, 19 marca i ja obecnie jestem teraz w Northampton. Jestem w samochodzie z laptopikiem, pracuję sobie. Jest bardzo wczesna godzina, mamy teraz 9:30 dokładnie i ja czekam na mamę, ponieważ ona zdaje teraz test na prawo jazdy, teorię. Także trzymam, trzymam, trzymam bardzo, bardzo za nią kciuki. Jestem bardzo, bardzo dumna z niej. Regardless od tego, jaki będzie wynik. Ale jest przepiękna pogoda, obie jesteśmy w dobrym humorze. Tak jakoś bardzo fajny dzień, bardzo fajny vibe i po prostu życzę jej jak, jak najlepiej. Myślę, że za jakieś pół godziny powinna wyjść, więc ja pomyślałam, że akurat się z wami przywitam. Będę sobie dalej tutaj pracować. I co chciałam powiedzieć? Dzisiaj w sumie za wiele to się nie dzieje, poza właśnie tym, co ma miejsce w tym momencie. Ale tak w ogóle to chciałam rozpocząć weekend i vloga tym samym, ponieważ jutro, nie jutro, czemu cały czas mam wrażenie, że dzisiaj jest piątek? <laughs> Dzisiaj jest czwartek. No tak, dzisiaj jest czwartek. Jeny. Wiecie co, aż z tego wszystkiego szybko sprawdzę sobie w kalendarzu, czy ja faktycznie nie mam nic na jutro, bo już teraz to troszeczkę zgłupiałam. No nie. Wszystko jest ok. W sobotę jest dzień pełen wrażeń, a mianowicie od samego rana, od godziny 8 zapisałam się na rzęsy. O, już rzęs chyba nie robiłam, odkąd w sumie z Londynu wyjechałam, więc no naprawdę kawał czasu. I jakoś tak, wiecie, zawsze wygodniej mi było robić rzęsy, w sensie malować po prostu te rzęsy, bo wiedziałam, że wieczorem zawsze jak sobie zmyję makijaż, to pójdę spokojnie spać, nie będę musiała się martwić, czy one się gdzieś tam pogniotą, czy nie. I ogólnie jakoś tak już się przyzwyczaiłam, że po prostu nie mam tych rzęs zrobionych, że nie mam tych rzęs doczepianych, ale powiem Wam, że jakoś ostatnio naszła mnie ochota, ponieważ mniej używam make-upu, a czy teraz znowu zaczęłam czuć się lepiej i zaczęłam po prostu się malować, więc pomyślałam sobie, że a czemu nie, skoro i tak zapisałam się do fryzjera na troszeczkę późniejszą godzinę, bo chyba mam na 10, jeżeli się nie mylę.
Także mówię, od samego rana, już od 8 aż do, myślę, 12, pierwszej maksymalnie ja będę chodzić po kosmetyczkach, po fryzjerach. Także oglądajcie dalej, bo <laughs> sama tak naprawdę nie wiem jeszcze, na co się zdecyduję. Jeżeli chodzi o rzęsy, to chciałabym bardzo taki naturalny look, taki minimalny, nie że jakoś dużo, gęsto, nie, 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 żeby to wyglądało naprawdę naturalnie, po prostu naturalnie i tyle. Jeżeli chodzi o, najlepiej w sumie tą metodą 1 na 1, nie wiem, czy oni to dalej robią, czy nie, coś tam się zmieniło w tej kwestii, ale kiedyś właśnie była metoda 1 na 1. Jeżeli chodzi o włosy, to tutaj <laughs> będzie duża zmiana, ponieważ zastanawiam się nad dwiema rzeczami. Albo zrobię grzywkę, bo chciałabym przykryć swoje wielkie czoło i albo zrobię tą grzywkę jakoś na bok, albo po prostu prostą, albo po prostu niewiele tych takich no tutaj włosków, nie że jakąś gęstą grzywę. Albo pójdę w ścięcie włosów na krótko, a one, powiem Wam, wiecie, no długość to jest rzecz bardzo subiektywna. Niektórzy powiedzą, że mam długie włosy, niektórzy powiedzą, że nie. Wydaje mi się, że ja jednak mam dosyć długie włosy, przynajmniej w mojej opinii, więc skrócenie ich dosłownie do ramion będzie naprawdę dużym szokiem. A jeszcze trzecia opcja to jest taka, żeby zrobić i jedno, i drugie. <laughs> Mam pozapisane parę zdjęć, parę screenshotów mam zrobionych, co jakbym chciała, żeby mniej więcej wyglądało. Tylko kwestia zastanowienia się nad tym, więc pomyślałam, że po prostu tego dnia pójdę, wejdę do salonu i zdecyduję. I tak, jeżeli chodzi o kolor, to nie będę szła w żaden balejaż ani nic. Myślę, że po prostu pójdę sobie dalej w mój naturalny chocolate kolor, w mój taki brązowiutki, ten co raczej tutaj mam na górze, te tutaj na dole, no to jeżeli chodzi o końcówki, to one są troszeczkę rozjaśnione już, więc chciałabym po prostu jednolity kolor. I to w sumie byłoby tyle. Mało tego. <laughs> Ten vlog pewnie wejdzie po weekendzie. No, raczej tak. Po weekendzie. I ogólnie 25 marca, to jest wtorek, idziemy na skan do szpitala, żeby dowiedzieć się, czy to będzie dziewczynka, czy chłopiec. Ale z racji tego, że wszyscy z rodziny i ze znajomych spodziewają się, że to ma być akurat tego dnia i jakoś tak pod wpływem chwili na samym początku tego tygodnia Podjęłam decyzję, znaczy podjęliśmy wspólnie decyzję, aczkolwiek wpadł mi pomysł do głowy, że skoro w sobotę, tak się upiększam również, ponieważ w sobotę po południu mamy rodzinny obiad. Będziemy celebrować mojego męża Krzyśka 30. urodziny. Akurat tego dnia Krzysiek obchodzi swoje 30. urodziny. Plus jest nasza pierwsza rocznica ślubu, więc ten dzień jest tak bardzo wyjątkowy już i bardzo dużo się akurat tego dnia dzieje, że pomyśleliśmy, nikt się nie będzie spodziewał i zabukowaliśmy sobie prywatny skan właśnie tego dnia. I on jest akurat 3 dni przed tym aktualnym, oficjalnym, faktycznym skanem w szpitalu. Więc mam nadzieję, że będzie widać wszystko wyraźnie i przekażemy dobre newsy właśnie na obiedzie. A idziemy do włoskiej restauracji. Nie będziemy celebrować tym razem urodzin w domu. Więc no, to jest bardzo, bardzo ekscytujący dzień. Już się nie mogę doczekać. Zostały tylko 2 dni, tak naprawdę no tylko dzisiaj i jutro. No 2 dni, no już niecałe. W sobotę nie liczę, sobotę rano wstaję i po prostu dzieje się magia. Od makeover później właśnie mamy ten skan jakoś 2-3 godziny przed obiadem, przed tą restauracją, więc dowiemy się, nie będzie trzeba długo trzymać tego w sobie i myślę, że at some point, w którymś momencie podczas obiadu, podczas celebracji po prostu powiemy co i jak. Z Krzyśkiem postanowiliśmy, że kupimy torcika małego. Nikt nie będzie się spodziewał, że z jakiej okazji jest w ogóle ten torcik, no bo Krzysiek ma urodziny, więc pewnie pomyślą, że to jest tort urodzinowy. Z racji tego, że ten news będzie tego samego dnia, nie będziemy mieli czasu, żeby pójść do cukierni i żeby zrobili środek w danym kolorze, więc zamówiłam po prostu na Amazonie takie topery na cake, na ciasto, że albo it's a girl, albo it's a boy, więc w zależności od tego, jaka to będzie płeć, wsadzimy po prostu ten napis na tort. Także wszystko jest bardzo fajnie przemyślane, nikt się kompletnie tego nie spodziewa. Jestem tak podekscytowana, już naprawdę nie wiem tak naprawdę <laughs> na co. Wszystko mnie cieszy. I te rzęsy, i ta zmiana fryzury, i to, że celebrujemy Krzyśka urodziny, i to, że jest nasza pierwsza rocznica, i fakt, że dowiemy się, jaka jest płeć. Także naprawdę bardzo, bardzo dużo się dzieje. Zostańcie, oglądajcie dalej.
A dzisiaj pozostaje jeszcze wiadomość, jak mojej mamie poszło. Trzymajcie kciuki. A tak jeszcze w sumie dodam, bo nie wiem, no nie wspominałam tego akurat w poprzednim filmie. Za tydzień, chyba za 8-9 dni od soboty, więc w sumie teraz 11 dni nam zostało, ostatniego dnia marca i wyjeżdżamy na nasz baby moon. Jedziemy na urlop do Grecji, na Rodos, na tydzień czasu. Akurat w drugim trymestrze, ponieważ podobno jest to właśnie najlepszy czas. Sprawdzałeś czy nie sprawdzałeś?
Sprawdzałam.
Pokaż. Ojej, gratulacje! O, gratulacje! Udało się! Ta, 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 ta.
Tylko Emilkę muszę wysłać ze dłoni.
Chować!
A Nikolasa chciała powiedzieć, bo jeszcze nie pojechał.
Tak. Hejka, witajcie w piątek. Dzisiaj oficjalnie mamy kalendarzową wiosnę. Jest 21 marca. I powiem Wam, że jeżeli chodzi o pogodę, to wczoraj było o wiele, o wiele przyjemniej. To znaczy, nie zrozumcie mnie źle, dalej jest cieplutko, bo mamy chyba 16 czy 17 stopni, także nie jest źle. Ale pod względem słonecznym nie ma w ogóle dzisiaj słońca. Jest dzień pochmurny, zachmurzony. No a jednak to jakoś na siły witalne, na energię wpływa. Tak czy siak dzień jest po prostu przepiękny. Wiaterku praktycznie nie ma, także można korzystać. No i teraz właśnie ja korzystam ze swojej godzinnej przerwy i wyszłam na spacer, ale nie taki typowy z przyjemności, chociaż wybrałam sobie drogę, w której no nie jestem przy ulicy, tylko jestem, tak jak widzicie, w parku. O, już pomijając fakt, że w sumie tracę oddech, <laughs> to jest okej. Coś tak się zasapałam już. Wybieram się akurat, jestem w drodze do krawca, ponieważ idę odebrać marynarkę, którą oddałam w zeszłym tygodniu do naprawy. Marynarkę teścia. Chciał ją już wyrzucić i tak pomyślałam, że przejdę się do krawcowej i zobaczę, czy ona da radę ją uratować. Przyznam szczerze, że była tak sceptycznie nastawiona. Nie miała zbyt optymistycznego podejścia. Jest to dosyć ciężka sprawa, ale zobaczymy po prostu, jak to wyszło. Stwierdziłam, że jak i tak ma być do wyrzucenia, to kto wie, może chociaż uda się to uratować, może nie, ale warto byłoby po prostu spróbować. O, wiecie co? Tak się wybieram do Krawcowej i zapomniałam w sumie potwierdzenia, zapomniałam numerku, ale mam nadzieję, że nie chce mi się za bardzo już wracać, bo czasowo bym się nie wyrobiła, więc mam nadzieję, że mi to wydadzą. No niestety zapomniałam. Ale zobaczymy. A tak czy siak, poza Krawcową chciałabym się przejść do Asdy, ponieważ jest już tak już niedaleko. No i oczywiście kupić kartkę. Kartkę dla Krzyśka na jutrzejsze urodziny. A, no i albo papier, bo prezent przyszedł i chciałabym go zapakować, albo papier, albo po prostu torbę prezentową, więc zobaczę po prostu, jakie będą opcje, jak one będą wyglądać. No i ja już wracam. Załatwiłam wszystko, co chciałam. Dostałam z powrotem marynarkę, pomimo takiej karteczki, którą trzeba wziąć ze sobą przy odbiorze, ale na szczęście wszystkie dane pamiętałam i nie było żadnego, żadnego problemu. Jeżeli chodzi o naprawę, powiem Wam, że no jest lepiej niż było, aczkolwiek faktycznie dalej to widać, więc nie wiem, zostawię to już teściowi do zadecydowania. A w Aździe kupiłam właśnie torbę. Kupiłam kartki, jedną właśnie kupiłam typowo urodzinową, taką śmieszną, a drugą na naszą rocznicę. Już ją Wam pokazałam. I kupiłam kwiaty, wiecie, bo Kupiłam kwiaty nie dla mnie, tylko dla Krzyśka. <laughs> Pewnie się tego w ogóle nie spodziewa, ponieważ któregoś razu właśnie widzieliśmy chyba mema, czy posta, czy filmik. W każdym bądź razie w tym, co widzieliśmy, przekaz był taki, że czemu mężczyźni dostają kwiaty tylko na pogrzebie. I w sumie jakby tak się głębiej nad tym zastanowić i dłużej, to jest to prawda. Kto kiedy tak naprawdę daje kwiaty mężowi, partnerowi, ojcu, teściowi kwiaty. Na żadną okazję tak naprawdę poza właśnie pogrzebem, więc postanowiłam, że dam jemu kwiaty na jego 30. urodziny. Ciekawe, czy się zaśmieje, czy będzie zaskoczony i czy załapie w ogóle, o co chodzi, bo to już było jakiś dłuższy czas temu. No ale wszystko, co chciałam, załatwiłam. W sumie to bym coś przekąsiła. Tylko zastanawiam się, co sobie zrobić. A, właśnie! Boże, baby brain. <laughs> Przecież kupiłam sobie truskawki w Asdzie. I tak pomyślałam sobie, bo ja mam ogromną ochotę na truskawki, ale nie chciałam jakoś je tak same bez niczego jeść, z cukrem, ani ze śmietaną czy z jogurtem. Nie, nie, nie. Wiecie, na co miałam ochotę? Na kluski z truskawkami. I zaraz sobie zmiksuję, ładnie pokroję sobie, zmiksuję te truskaweczki, zagotuję sobie makaronik i sobie zjem. Wiecie co? Tutaj już mam uszykowane, ale chyba nie dodam cukru i... O, to się przestraszyłam. Paczka przyszła. Dzięki. Okej.
Na czym skończyłam? Że nie dodam cukru, <laughs> ale chyba jednak dodam jogurt naturalny. Powoli wróciłam do jedzenia wszystkiego tego, co jadłam, zanim zaczęłam mieć mdłości, zanim odstawiłam właśnie sobie cukier i jak to się nazywa? I nabiał. Cukier co prawda wróciłam normalnie do cukru, ale coś nie czuję, żeby miała ochotę dodać akurat tutaj, ale dodam jogurt naturalny. I dodam szybko, zanim te truskawki zjem. Makaron wstawiłam. Wstawiłam sobie makaron pełnozbożowy. Dobrze mówię? Pełnozbożowy. No on zaraz powinien już być ready. Także dodam, nie wiem, myślę, że ze dwie łyżki. Tak na oko w sumie robię. Boże, ten jak się nazywa, te kluski z truskawkami. Ja nie wiem, czy w ogóle wy jecie. Nie wszyscy, z tego co wiem, jedzą kluski z truskawkami, ale ja pamiętam za dzieciaka to taki właśnie wiosenno-letni posiłek i mam po prostu ochotę na niego. Na razie dodam dwie łyżki i zobaczymy, jak to pójdzie. Jak to pójdzie. Także jest ready? Jest ready. Zrobię akurat to w Ninja, tylko nie wiem, czy mam Ninja. Czy mam Ninja podłączoną do kontaktu? Chciałabym Wam pokazać, ale w sumie nie wiem, czy mi się to uda. A jest podłączona, no i pięknie. Dobra. To co? Uwaga, będzie głośno. <laughs> I co? I lecę z Call me a weirdo, ale dla mnie to będzie przepyszne. Hej, dzisiaj mamy oficjalnie 22 marca. Jest godzina za 10 ósma, o 8 mam właśnie tutaj niedaleko spotkanie, appointment, jeżeli chodzi o zrobienie rzęs, także tak wyglądam bez rzęs. Ogólnie nie mam teraz na sobie w ogóle makijażu, zwinęłam włosy w kok. Nie myłam ich wczoraj, ponieważ prosto po appointmencie z rzęsami idę na włosy. Mam nadzieję, że mimo wszystko będę mieć jakieś 15-20 minut chociaż, żeby móc wejść do sklepu, wziąć sobie coś do jedzenia i kupić sobie wodę przy okazji. No, bo tak naprawdę łącznie, no myślę, że ze 4 godziny to mi zejdzie, a wiem, że po prostu zgłodnieję. Jestem teraz na kawie, więc to powinno mi pomóc przytrzymać troszeczkę. I tak o, ale jestem podekscytowana. Później wrócę do domu, zjemy sobie coś, odpoczniemy sobie chwilę, uszykuję się, umaluję się, przebiorę się już, wydaje mi się, że już raczej w ciuchy, w których będę szła, w których będziemy jechać do restauracji, ponieważ już raczej później nie będzie czasu. Zobaczymy, jaka jest płeć, odbierzemy torta i pojedziemy do Bedford, do restauracji. Ojej. Dzisiaj jest naprawdę, naprawdę ciepło, ma być 16-17 stopni, ale jest pochmurnie i po południu coś pokazuje, że ma niby padać. Więc no, it is what it is, przynajmniej jest ciepło, nie ma wiatru, więc jest przyjemnie. Ja jestem w sukieneczce na gołe nogi i jest mi naprawdę ciepło, tak naprawdę nawet to już jest dla mnie za dużo, ale wzięłam na wszelki, jak w razie gdyby zawiało, czy co, mówię, jest wcześnie, więc let's go! Let's go! Hej, chciałam ubrać tamtą sukienkę, bo była prześliczna i taki ogólnie miałam zamiar, zważając na to, jaka pogoda była cały ten tydzień, no ale niestety dzisiaj jest zbyt pochmurnie i wydaje mi się, że mogłabym po prostu czuć się, mogłoby być po prostu mi zimno, więc stwierdziłam, że przebiorę się. Założyłam taką fajną, krótszą bluzeczkę, mam czarne, fajne, eleganckie spodnie, sweterek i lecimy na skan.
Auto zatankowane. Lecimy.
Zapomniałem, że to jest manual. Gdzie jest klucz?
Musiałam wyjąć, bo inaczej się nie otwiera bak.
Power on. Connected.
So, you having baby?
Oh my. Oh, it is a boy!
Ah, yes.
<laughs>
<laughs> Congratulations.
Oh, it is a... Thank you! <laughs> Oh, I knew it.
That is, yeah. <laughs> You are correct, Dada, Mom, yeah? <laughs> Yeah. What you thought, yeah. This one. Congratulations.
Thank you.
Yeah.